Dzień dobry kochani. Dzisiaj wspólnie wykonamy taką o podkładeczkę, taki kwadracik. Tą na przykład wykonałam z podwójnej nitki Yarnart Jeans, więc wychodzi, jakbyśmy robili praktycznie Yarnart Jeans Plus, a ta na przykład jest podwójną, o taką włóczką robiona. Także widzicie, śmiało możecie łączyć po dwie niteczki. A teraz zrobię dla Was włóczką, która jest po prostu dobrze widoczna w kamerze. I oprócz włóczki potrzebujemy standardowo szydełko, igłę oraz nożyczki. I to jest wszystko, co potrzebujemy. A jeżeli podoba Wam się moja twórczość, to zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. To już, kochani, nie przedłużam i zaczynamy szydełkowanie. Na start magiczne kółko, oczko łańcuszka i teraz robimy szesnaście półsłupków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście półsłupków. Zaciskamy nasze kółko i teraz odliczając tutaj od pierwszego półsłupka od szydełka odliczamy szesnaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. Wbijamy się w szesnaste oczko i robimy oczko ścisłe. I mamy pierwsze okrążenie gotowe. Następne okrążenie zaczynamy od trzech oczek łańcuszka. jeden, dwa i trzy. Następnie w tym samym miejscu robimy dwa słupki, tylko łączymy je górą. Raz i dwa. I przez wszystkie pętelki przeciągamy nitkę. Teraz dwa oczka łańcuszka. Raz, dwa. Omijamy jeden półsłupek, wbijamy się w kolejny i robimy w nim trzy słupki łączone górą. Dwa oczka łańcuszka. Omijamy słupek, wbijamy się nad kolejnym i trzy słupki łączone górą.
Dwa oczka i znowu omijamy półsłupek, wbijamy się w kolejny i robimy trzy słupki łączone górą. Dwa oczka i tak przerabiamy dookoła. Dwa i trzy i dwa i trzy. Tu omijamy i raz, i dwa, i trzy słupki łączone górą. Mamy osiem naszych grupek słupków łączonych górą. Teraz tylko dwa oczka łańcuszka i wbijamy się tutaj. Jak mieliśmy ten pierwszy słupek w ocz-, z oczek łańcuszka, to się wbijamy w to oczko. Przechodzimy na drugą stronę, przeciągamy niteczkę i robimy oczko ścisłe. Tak wygląda drugie okrążenie. Bierzemy się od razu za trzecie. Przechodzimy oczkiem ścisłym tutaj na łańcuszek, czyli przeciągamy pod łańcuszkiem nitkę i tą samą niteczkę przez pętelkę. I już jesteśmy na naszym łańcuszku. Teraz wykonujemy trzy oczka. Raz, dwa, trzy. Następnie na tym samym łańcuszku jeszcze trzy słupki. Już nie łączone górą, po prostu zwykłe słupki. Dwa i trzy. Trzy oczka łańcuszka. I przechodzimy na kolejny tutaj łańcuszek z dwóch oczek, gdzie wykonujemy cztery słupki. Raz, dwa, trzy i cztery. Trzy oczka. I znowu na kolejnym łańcuszku cztery słupki. Jeden, dwa, Trzy i cztery. Trzy oczka i znowu na kolejnym łańcuszku cztery słupki. Trzy i cztery. Trzy oczka i znowu cztery słupki na kolejnym łańcuszku. Dwa, trzy i cztery. Trzy oczka łańcuszka i cztery słupki. Trzy oczka łańcuszka, cztery, o przepraszam Was, cztery słupki, trzy i cztery, no prawie. Trzy oczka łańcuszka i ostatnie cztery słupki tutaj. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz trzy oczka łańcuszka i wbijamy się w górę pierwszego słupka i robimy w nim oczko ścisłe. Kolejne okrążenie. Zaczynamy od przejścia oczkami ścisłymi nad każdym jednym słupkiem, aż tutaj dojdziemy do łańcuszka. I tak, tutaj nad słupkiem oczko ścisłe, nad kolejnym słupkiem oczko ścisłe i nad kolejnym słupkiem oczko ścisłe. Teraz łańcuszek, tutaj również oczko ścisłe i wykonujemy trzy słupki jako pierwszy słupek. Dalej na tym samym łańcuszku robimy jeszcze cztery słupki. Jeden, dwa, trzy i cztery. Następnie dwa oczka łańcuszka i pięć słupków. Wszystko na tym jednym łańcuszku. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery i piąty słupek.
Teraz przechodzimy od razu na kolejny łańcuszek, gdzie wykonujemy pięć słupków. jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Przechodzimy na kolejny łańcuszek i tutaj wykonujemy pięć słupków, dwa oczka łańcuszka i pięć słupków. trzy, cztery, pięć. Raz, dwa oczka i pięć słupków. dwa, trzy, cztery i pięć. Na kolejnym łańcuszku tutaj pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I znowu przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy pięć słupków, dwa oczka i pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa oczka i pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Mamy już trzy rogi. Na kolejnym tutaj łańcuszku pięć słupków. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Przechodzimy na kolejny łańcuszek, gdzie robimy pięć słupków, dwa oczka i pięć słupków. Dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa oczka i jeszcze raz pięć słupków. Cztery, pięć. I przechodzimy już na ostatni tutaj pusty łańcuszek, gdzie robimy pięć słupków. Jeden, dwa, Trzy, cztery i pięć. Teraz wbijamy się w górę pierwszego słupka tutaj z oczek łańcuszka. Robimy w nim oczko ścisłe zamykające, niteczkę ucinamy, wyciągamy, wszywamy tą nitkę tutaj w słupki i tą niteczkę wszywamy tutaj nasze magiczne kółeczko. I to by było, kochani, na tyle dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeżeli tak było, raz jeszcze zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji oraz do dzwoneczka. Ja Wam bardzo dziękuję za to, że ze mną dzisiaj byliście. Zachęcam również do innych moich filmików. I to na tyle dzisiaj. Dzięki raz jeszcze. Wszystkiego dobrego i powodzenia.